Teraz wyobraźmy sobie sytuację, że mamy spotkanie, na którym jest dział sprzedaży, dział marketingu i szef. I dział sprzedaży wstaje i mówi, naszym klientom zależy na szybkiej dostawie. Dział marketingu wstaje i mówi, naszym klientom zależy na bezpieczeństwie. Szef wstaje i mówi, naszym klientom zależy na zwrocie z inwestycji. I teraz każdy z nich ma trochę racji, tylko każdy z nich uderza do innej grupy. Wyobraźmy sobie, że na przykład dział handlowy uderza do ICP, bo na przykład nasz klient ma taką politykę bardzo szybkich wysyłek, więc bardzo mocno zależy im na tej szybkiej dostawie i na szybkiej realizacji. Z drugiej strony marketing uderza do buyer persony, bo buyer persona na przykład potrzebuje czuć się bezpiecznie z podjęciem tej decyzji, więc dla niej najważniejsze jest bezpieczeństwo. Z kolei szef mówi o członkach komitetu zakupowego, czyli na przykład o CFO, który musi zrozumieć, jaki jest zwrot z inwestycji. Dodatkowo zauważcie, że żadna z tych osób nie wskazała konkretnego klienta, czyli sprzedaż nie powiedziała, że na przykład u mojego ostatniego klienta albo u tego klienta bardzo istotna była szybko dostawa. Albo marketing nie powiedział, że u dwóch klientów, z którymi przeprowadzałem ostatnio wywiad, bardzo ważne było bezpieczeństwo. Szef też nie powiedział, że na przykład ostatni deal, jaki przegrałem, był właśnie przez to, że CFO nie potrafił zrozumieć zwrotu z inwestycji. I tutaj chciałbym przejść do kolejnego problemu, który bardzo często spotykam, czyli braku danych i braku oparcia tak naprawdę naszych decyzji i naszych rozmów o konkretne przypadki, bo my sobie tak trochę teraz zgadujemy. Sprzedaż ma jakąś opinię, marketing ma jakąś opinię, szef ma jakąś opinię i tak się wymieniamy tymi opiniami. Zazwyczaj tak szefa opinia na końcu wygrywa. Przez to wszyscy wchodzą wkurzeni, bo głęboko wierzą, że powinno być inaczej. I gdybyśmy chcieli to naprawić, moglibyśmy wprowadzić taką zasadę na naszych spotkaniach, że od tej pory nie mówimy, że klienci chcą tego albo klienci chcą tamtego, tylko ten klient potrzebował tego w takich okolicznościach. Wtedy zauważcie, że cała grupa jest w stanie zdecydowanie łatwiej pogrupować te potrzeby i wyzwania, dopisać się, czy to jest wyzwanie firmy, czy to jest wyzwanie buyer persony, czy komitetu zakupowego.